Witam serdecznie, Odyn z tej strony. Kolejny dzień. Godzina za piętnaście ósma. Kwadrans przed godziną ósmą. Jestem już na rynku. Zaparkowałem sobie przy wykopie. Może nie przy wykopie, tylko przy hałdach. Idę po szpadel, bo tutaj jest w takiej komórce on schowany. I idę zakupić jakąś bułę na dobry rozruch dnia. A tutaj co to jest? Urząd Miasta w Pułtusku. Śliczny, nie? Mini lewiatan. Jestem już na hałdach i dzisiaj sobie pochodzę z multicruiserem. I multicruiser już znalazł chyba monetę. Pierwszy sygnał dzisiaj. E, tylko że jest jedna wtopa z multicruiserem w moim wykonaniu. Mianowicie nie wziąłem sobie kabla do ładowania. E, I musi mi brat wysłać po prostu. E, I mam tylko dwie kreski baterii, także na pewno całego dnia dzisiaj nie schodzę z tym wykrywaczem, chociaż mam nadzieję, że się będę, że się mylę i osiem godzin sobie z nim pochodzę. A moneta chyba, proszę Państwa, jest tutaj. I zaraz przeczyścim i pokażę. Przyjechał Mateusz i tam tak z taką panią dość długo rozmawiałem i znalazłem w międzyczasie pierwszą monetę, która można, którą można rozpoznać. No i jest to boratynka. Ale w fajnym stanie, taka przypalona lekko, tutaj Mateusz powiedział.
Litewska.
Litewska. Z konikiem, zaraz zobaczycie konika. dwadzieścia osiem. Pinpointer w ruch i sprawdzamy, co to za cuda.
Takie coś, wyczyszczę i wam pokażę. Jest to jakaś blaszka w kształcie jakiegoś medaliku. No i Mateusz mówi, że jest to.
Znaczy tak naprawdę nie wiadomo, ale bardzo prawdopodobne, że to jest takie okucie rękojeści noża, takiego trzonka. Na sam koniec nabijano taką blaszkę za pomocą gwoździka, nitu i...
No i wszystko na to wskazuje, tak jak mówię, dziurka jest. Mateusz tu teraz monetkę chycił. No ale no pozostawia co najmniej dużo do życzenia. Znowu taki destrukt. Oblepiona. A nie wiesz może, czy będzie coś w stanie z tej monety, wiesz, jak ujrzeć po...
Nie sądzę, ona, czy ona jest w takim stanie, że to...
No moi drodzy, w końcu jakieś zarąbiste trafienie. Jeszcze w super stanie. Tu ja bym tego, raczej przypuszczałem, że to będzie coś fajnego, ale tu Mateusz nie pozostawia nic. Piękna pieczęć, tak?
Tak.
Coś ci mówi ten her, ten znak, ten herb czy coś?
Znaczy, no wiesz co, no poza tym, że jest litera A z krzyżem, to,
I tutaj jest jeszcze druga część tego.
to nie, nie, niewiele więcej.
To będzie do wyczyszczenia.
Może są dwie.
Ale pięknie. Zaraz wam pokażę z bliska. To jest mega trafienie. To ja idę już po woreczek może.
Tak, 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 bo to, to... Wyśmienita pachla. Nie, nie, nie. Nie, wiesz co, bo tam jest
Trzy wiadomości. Pierwsza jest taka, że przyjechał tu przed chwilą facet z koparką i jak gdyby nigdy nic, zaczął wszystko równać. No i trochę jednak popsuł nam szyki, bo były dwie hałdy nieprzeczesane, a teraz jest cały urobek wymieszany. I nawet z podłożem, czyli z tymi śmiećmi, które tutaj były, bo tu były wysypis-, bo tu było wysypisko jakieś takie śmieci. Druga fajna sprawa. Mateusz znalazł prawdopodobnie kawał srebra. Po czym to wnioskujemy? Tutaj jest e, tak jakby fragmenty przytopionego mosiądzu, jakiegoś brązu, który fajnie skorodował na zielony kolor i wszystko jest to przytopione w taką sztabeczkę. E, już inne rzeczy, e, ołów stopiony wychodził, być może jakieś inne ołowiane takie, bądź srebrzane takie stopki. A tutaj mamy nóż, stary nóż. O, bardzo stary nóż i ciekawy, pęknięty z jednej strony, natomiast ktoś sobie chyba tym kroił kiedyś chlebek. Fajna rzecz. Ta pieczęć mi narobiła apetytu, natomiast teraz już od jakichś, bo ja wiem, półtorej godziny same boratyny się kopie i to jeszcze w takim stanie. No i teraz kolejna wyskoczyła, no ale co ja wam boratyny będę pokazywał, nie? Boratyny to każdy widział i to masowo, naprawdę. Mm, nie wiem, która jest godzina, zaraz zobaczę. Ale zaraz będę chyba zbijał na jakiś posiłek.
A tutaj, jak zwykle, śmietanka kwitnie. Przed chwilą jakiś facet gadał do wody. Nie wiem, czy tam ktoś jeszcze jakiś inny był, jakiś facet czy coś, ale tak żywo do tej wody gadał. Nie wiem, o co chodziło za bardzo, ale dużo niecenzuralnych słów w stosunku do wody, że ona sobie płynie, że wolne ma. Nie wiem, o co chodziło. Może ja się przesłyszałem, oby, bo tu sfiksuję z tymi ludźmi. Mała przerwa na herbatkę była i teraz idziemy chyba do muzeum. Być może tam będzie wystawa, którą obejrzymy. I wiem, że tam jest meteoryt od Astrokosmu, od Janusza, bo Janusz tu kiedyś przekazał e, jeden z swoich meteorytów, bądź mogę się mylić i bo być może to był kawałek tego meteorytu. I prawdopodobnie jest on wystawiony właśnie, że w tej wieży. A tutaj inne badania archeologiczne są, o których więcej powiem, bo przez przypadek jeden z pracowników na moją hałdę wywiózł po prostu swój urobek, ich urobek z tamtego wykopu, bo my wykop mamy tam. I w tym wykopie znalazłem kilka rzeczy, ale o tym później. No i moi drodzy, po długich walkach, długich mękach i po przerwie przede wszystkim, pierwszy fajny sygnał. Wykopany i mamy monetkę w kształcie boratynki, tylko że jest, myślałem, że jest ładna. A to jednak... <laughs> Ale nie, z tej strony będzie lepsza. Zaraz wyczyścimy i pokażemy. Trzymaj. Jakiś taki większy kaliber teraz, aniżeli ostatnio. Jeszcze nie ułamane. Ładna kulka ołowiana. Jakaś muszkietuwa.
Po robocie i przyszedł czas na wizytę u mechanika, także jadę dwadzieścia kilometrów przede mną. Zobaczymy, jak to tam wyjdzie, jak się dogadam, co się uda zrobić. O wszystkim Was poinformuję. Także zbieram się i jadę. Jestem już na miejscu i od piętnastu minut czekam na jego mościa mechanika, któremu, z którym będę się musiał dogadać a propos tych wszystkich robótek, które zaraz Wam pokażę, bo mam to fajne na telefonie spisane. Także ładnie sobie to ujrzycie, co ja tutaj chcę zrobić. Ale jeszcze dzisiaj auta nie będę zostawiał, bo muszę kupić kilka rzeczy z tej listy, którą też zobaczycie za jakiś czas. I wtedy będę tutaj przyjeżdżał prawdopodobnie jutro i zostawiał busa na tydzień znowu. Także się rozstaniemy znowu z busem, ale na ten czas mam co robić. Nie gołąb? Nie Monika? O, patrzcie, ile garnków! Ile garnków się udało dzisiaj znaleźć. Ale po co to komu, ja się pytam? Hmm, bez sensu. Zbierają, a potem trzymają koło kaloryferów. O, ile żelaza! Wow! Ach, przyjechałem już od mechanika, jestem na bazie i jest dużo do pogadania. Pierwsza sprawa. Tak jak gołąb już Wam pokazywał, ceramiki i tych rzeczy żelaznych, które łapię magnesem neodymowym, których Wam jeszcze nie pokazywałem, zapomniałem Wam pokazać. No jest masakryczna ilość. Żelastwa zawsze jest dużo i w tym żelastwie fajne rzeczy się mogą znaleźć. Jakieś takie średniowieczne te, proszę Was, gwózdki. E, tam są jakieś, widziałem fragmenty jakichś butów nawet, tam z siedemnastego, z osiemnastego wieku. Ile jeszcze tutaj w tym Pułtusku będę? E, dość sporo, mam nadzieję. Z tego względu, że bardzo ciekawe tematy tutaj mogą wyjść.
Jestem dość zmobilizowany. Jutro będzie bardzo dużo hałd, z tego względu, że mamy zrobić jakieś trzydzieści metrów rynku i będzie tych hałd, mam nadzieję, nie wiem, z dziesięć, z dwadzieścia i jutro ma być telewizja, z tego co słyszałem. Także zapowiada się bardzo ciekawie. Mam nadzieję, że tam jakiegoś wywiadu nie będę e, dawał, bo e, o ile do tej kamery jak gadam, to jest wszystko w porządku, to o tyle jak ktoś kieruje na mnie kamerę, patrzy i tam słucha tego, co ja gadam, to, to się już stresuje. Co ja chciałem powiedzieć? Dzisiaj jeszcze auta nie oddałem. Auto będę oddawał w dniu jutrzejszym bądź pojutrze. I jest tam trochę tego do zrobienia, tak jak widzieliście. Z takich informacji mm, tu i teraz, co ja mam Wam do przekazania? Jaki będzie mój kolejny krok po Pułtusku? Prawdopodobnie po, już będzie maj, połowa maja może? I wtedy uderzę, mm, nie wiem, czy nie uderzę czasami też do dwudziestego siódmego kwietnia, być może już będę wolny, na te mistrzostwa w machaniu wykrywaczem od tam Sylwestra Pepela. Natomiast może jeszcze coś innego się tam wydarzyć, gdzie będę. Mm, dobra, z mojej strony to już wszystko. No, jak się podobało, to zostawić te pierdoły. Bardzo fajna dzisiaj ta pieczęć wyskoczyła, naprawdę. Jakby ktoś tam chciał porad odnośnie wykrywaczy, to też śmiało pisać na znalezione w wodzie małpa interia kropka p l. Mam coraz więcej czasu, bo jednak pracuję po szesnaście godzin niekiedy dziennie. sześć na komputerze, osiem na wykopie, a dwie godziny tam jem, czy jakieś tam przerwy po prostu robię. No i co? Dziękuję patronom i z mojej strony to już wszystko. Gołąb, gdzie jest gołąb? Gołąb jest tutaj, przed komputerem się już też z wami żegna. Także trzymajcie się, cześć!